Siema widzowie, to jest powrót po no paru miesiącach jednak przerwy od nagrywania na YouTubie. W... Nagrywaliśmy Brawl Starsa, już tu Brawl Stars się nie będzie pojawiał, no nie wiem, mi się strasznie znudził. E, mi się wydaje, że też umiera, ale mamy dla was lepszego. A, i będzie się tu po prostu pojawiał Minecraft. E, będzie seria z Skygena z, na serwerze Minestar kropka p l. Grałem na edycji. Grałem na tej, na edycji poprzedniej. Mega mi się podobało. Grałem dosyć dużo. Tam. No. I w sumie tyle. Zbieramy generatory i no. Co ja jeszcze chciałem wam opowiedzieć? Piszecie, możecie napisać serwery, z których mogę nagrywać. Najlepsze, żeby było polskie, ale może jakieś zagraniczne się pojawiają. Ja na przykład na Hypixelu ja totalnie mam takie słabe, umiem, nie umiem grać po prostu na Hypixelu. Będą się pojawiały Bedwarsy. Yy, ogólnie, jestem drewniany w tę grę. Nie umiem, moim zdaniem, ja średnio umiem grać. I, yy, i zbieramy sobie rzeczy w gener- z generatora i tyle. Yy, lecimy się bić. Bić się i szukać wyspy miodowej, żeby zdobyć elytrę. A wy możecie napisać w komentarzu na przykład, czy podoba wam się content z Minecrafta, czy wolelibyście z innej gry, albo... Myślę, że z Minecrafta nie zrezygnuję, ale... No wiecie, no po prostu. <laughs> O, no już nawet nie możemy na tym generatorze być. O kurczę, problemy. Chyba ginę. Zabijemy. Hmm. Bez tej elektry jest ciężko, idziemy szukać. Eee, a, i możecie dołączyć do mojego klanu. Właśnie jest tutaj założony. Macie w, właśnie na prawym dolnym rogu, tam. Może na, po prawej stronie ekranu macie napisany klan i możecie do niego dołączyć. Pozwalam. E, nie ma żadnych wymagań, tylko jest jedno to, że musicie, że piszecie swój nick e, z Minecrafta i tyle. <laughs> W sensie... Aha. Nie miałem tego miecza. Nie no, kupiłem. Nie wiem, czy... Dobra, nieważne. Ten. I czy coś jeszcze chciałem wam powiedzieć? Nie. <laughs> I po prostu idziemy się bić. Ej, szukać mojej ulubionej wyspy miodowej. <laughs> Tylko żeby się znowu nie wywalić jak baton i będzie perfekt. Mm, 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 mm. Dobra. Nieważne, koniec tego śpiewania. Happy, happy, happy. Nie no, za duży level, dobra. E, w ogóle ja nie wiem, gdzie ja idę, przecież tu nie ma wyspy miodowej. Ale dobra. Idziemy szukać wyspy miodowej. I ogólnie polecam wam, tak mogę wam dać pierwszą poradę, że jak zaczynacie, to od razu idziecie na tą pustynną, bo na tej pustynnej więcej hajsu się zdobywa i naprawdę można szybko sprogresować. Ja w pół godziny zdobyłem sz- szóste itemy, nie wiem, czemu go biłem, jak nie mogę. <laughs> Ten. Yy... Yy, ogólnie jest to film po przerwie, więc jeszcze nie będę miał żadnej wprawy, ale będziemy nagrywali więcej. Mam nadzieję, że nie wiem, może kurczę jakieś eventy się pojawią. No kto wie, kto wie, kto wie. Mm, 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 mm. No nie wierzę w to. Oczywiście się walam jak baton. Po raz kolejny już piętnaście śmierci mam. Nie podoba mi się to. <laughs> E, musimy znaleźć jedną rzecz. W sensie jedną rzecz, no. Pomyśleć, gdzie jest wyspa miodowa, bo przeczytałem, że tam trzeba elytrę, można elytrę zdobyć. Na poprzednim... Nie, naprawdę poprzednia edycja była mega fajna. No nie wiem. Skygen, y, ten, Minestar to jest, myślę, dla mnie serwer taki, który ma najlepiej zrobione y, wiele trybów w Polsce. No i y, mam plan nagrywać z Coxcrafta i z Clearem C. Takie, to, taki jest plan. Z Clearem C jeszcze nie wiem, ale na pewno z e, no na, na anarchii trochę grałem, ale nie jestem dobry, więc tam kontentu nie zobaczycie. Od, z mojej strony. O ty. O ty. Stevie? Już mnie zabiję ten Stevie. To jest taki Stevie z niego. Ej, mogę już go zabiję. Zabiję go. Wow, co jest grane? Jak ja to zrobiłem? <laughs> Jak ja go zabiję? Ja nie wiem. Żeby z takim bocikiem przegrać, nie no. Nie no, pozdrawiam cię. A, jestem jeszcze w bitce. Okay. Mm. On nie może bić, a ja go nie? Co? Ten serwer, <laughs> co jest? Czemu ja go mogę bić? On nie może bić, a ja go nie? Co? Brawo. Nie no, nie spodziewałem się tego. Myślałem, że na spokojnie ten. Ale dobra, my idziemy szukać wyspy miodowej, a nie jakieś tutaj gadusz, pogaduszki. A nie jakieś siedzenie na money, money, money. Mm, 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 mm. To była dziura? Ja!
To jest kolejna śmierć. Ja nie wiem, ja muszę... Nie wiem, co się ze mną dzieje. Ogólnie chyba godzinę muszę przegrać i, mo i odpalimy sobie i otworzymy Starboxa. Myślę, że wy... Myślę, że go na tym filmie może otworzymy. No, na, na tym nie, ale na przykład na następnych na pewno. Na pewno, albo dam wam shortsa, jak otwieram skrzynkę. Raczej shortsa w sumie. Teraz podany pomysł jest. Będzie git, mi się wydaje. Bo YouTube ostatnio zaczyna promować, bardzo zaczął promować shortsy. Hmm, dalej nie lubię. Dobra. Mm. Widzimy tą wyspę! Co jest grane? Ej, no, ja na nią szedłem i nie... <laughs> Jaki ja jest, jakim ja jestem geniuszem. Ja na nią szedłem i nie zauważyłem. Nie, no, naprawdę, jeśli ktoś powie, że ja nie jestem geniuszem, to <laughs> ja w szoku. Stevie. Też to? Nie, no dobra, ja uciekam. Mm, tylko że to są prosy chyba, tak? Tak, to są prosy. Mm. U, możemy głośnik ulepsz i ulepszę mieczyk na miecz poziom siódmy. Pyk, pyk. I sobie możemy chyba seta ulepszyć. To jeszcze nie, na tym miodzie to mi się teraz nie przyda. No dobra, ale ja bym sobie na pewno ulepszył banię i klot. Dobra. Mamy ulepszone. Mm, w sumie przydałoby się bardziej zbierać hajs niż ten. No, już trochę jesteśmy ten. O, możemy chyba już zabierać ten, bo jesteśmy szósty. No właśnie, możemy. Patrz. O, ty Tadeuszu, Tadeuszu, panie Tadeuszu. Nie, on się nazywa Tadeusz. Tymoteusz! Przepraszam. Przepraszam. Tak, Tymoteusz był taki dobry, że aż nie mogłam przeczytać, że to jest Tymoteusz. Pozdro. Pozdro Tym, Tymoteusza. Mm, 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 mm. Możliwe, że jakieś eventy będą. No i jeszcze nie wiemy, nie? No bo to jest przerwa, długa przerwa była i teraz będą pełno. Będę starał się jakkolwiek montować. A potem level do góry. E, z filmu na film może będzie lepszy. Myślę, że będzie lepszy. Jutro chciałbym jeszcze coś wrzucić. Jutro, żebyście mieli jakikolwiek content. Żeby nie było nud. E, no i czy coś jeszcze? W sumie to nie. Za niecałe O, on ma elytrę. No i właśnie, elytrą łatwo jest uciec. Też muszę sobie taką ogarnąć. To sobie ogarniemy. Wiesz. O ty, byczku. Co ty tak agresywnie? Strasznie dużo jest napisów. Wkurza mnie to, bo ja nic nie widzę. <laughs> No ale dobra. Mm, da się żyć. Nie no, sobie pół ekranu zasłania. Tu już jeden sześć dostaje, nie tak źle, nie tak źle. Pierwsza z Genbus teraz dwadzieścia. Jeszcze przez sześć minut. Jak tu nikt nie wejdzie, to mocno się ulepszymy. Naprawdę, polecam was zacząć i może nasz klan jakkolwiek się przebije do topki. I no i jeszcze trochę za tu posiedzimy. Chyba nie tak. Mm, mm. Nie wiem, jeśli chcecie jakiegoś gościa specjalnego, to może kogoś jakiegoś znajomego wezmę. Ponagrywa z wami, ponagrywamy razem. Z Minecrafta. Nie no, z Minecrafta coś. No jeszcze ma elytrę, muszę też sobie ogarnąć, bo dużo graczy ma tą elytrę, a jeszcze nie mam. No ja chyba idę właśnie po miodek, bo elytra się przyda bardzo. Oj, Jezusiu, problemy, problemy, zaatakowali mnie. Zaatakowali mnie. Jeszcze goni mnie ten spoceniec, no i problemy. Dobra. Ostatnia próba zaatakowania Wyspy Miodowej i zdobycia czegokolwiek tam. Mm, możliwe, że się ulepszę na, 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 od, na następnym tym. Na, mm, na następny odcinek. Chociaż następny odcinek myślę, że będzie z Bedwarsów. Albo jakiejś innej minigierki. W sensie Bedwarsy lubię, naprawdę lubię Bedwarsy. Mm. I no. Nie wiem, póki co nie mam co mówić, ale myślę, że w następnym, chociaż w sumie właśnie w tym odcinku będzie miałem najwięcej do gadania, bo jednak to przerwa. Wróciliśmy po przerwie yy, i nie mogę zrobić, dobra. Zwijam przyjacielu. I teraz się wchodzi jak baton i będzie perfekt. Zdobywam coś? O, zdobywam. Ledwo, bo ledwo, ale zdobywam. Więc no, czekamy.
A, zobaczę w ogóle, jakie są ceny elytry. I wtedy sobie kupimy i elegancko będzie wszystko śmigało. To chyba nie tu. Do góry. Ogólnie, no... O Jezu, się zaatakował mnie gościu tam na górze. On ma amuletion, on ma amuletion. Więc też chcę taki amulet. Gościu ma amulet. O ty. O Jezu, mocno mnie zaatakowali. No i no. Dobra. To już nie ma sensu dzisiaj grać. E, trzymajcie się i cześć. Cześć.